Tym razem zaproszę na scenę Gosię. Pytałem Gosi wcześniej, jak tam dzień mija. Gosia powiedziała, że no trochę intensywnie, bo w zasadzie w weekend byłam na wyścigu, dzisiaj rano się obroniłam, zostałam podwójnym magistrem, a teraz przyszłam do was, więc brawo dla Gosi za obronę. A ja cię serdecznie zapraszam i oddaję ci głos. Brawo.
Super, bardzo, bardzo dziękuję za taką piękną zapowiedź. Tak, faktycznie weekend był dosyć, weekend i tydzień jest dosyć intensywny, bo wczoraj dosłownie wróciłam wieczorem z zawodów na Norisringu. Dzisiaj tak, obrona, no i teraz jestem tutaj u Was. Parę słów o mnie. Otóż kim jestem? Jak zostało powiedziane, jestem kierowcą wyścigowym. Przede wszystkim to jest taka moja najważniejsza rola życiowa. Może w tym momencie nie wyglądam, bo nie mam na sobie tego mojego charakterystycznego kombinezonu, ale tak wyglądam, jak pracuję, jak się ścigam. Ścigam się już od 10 lat. W tym roku będzie dziesięciolecie moich startów. Zdradzę wam, że nie jest to dużo, ponieważ w moim wieku rywalizuję z zawodnikami, którzy ścigają się już lat 20, bo zaczynają w wieku lat 3, w wieku lat 4. Także dobrze jeszcze nie chodzą, dobrze nie mówią, a już wiedzą, co to jest kierownica, gaz i hamulec. Moja przygoda, jak w większości przypadków, jeżeli chodzi o motorsport, zaczęła się od kartingu, a dokładnie od kartingowych Mistrzostw Polski. Na każdym z tych zdjęć jestem ja i każdy z tych zdjęć prezentuje inny etap mojej wyścigowej kariery. Pierwszym etapem był karting, następnym etapem były wyścigi samochodowe i w tym momencie ścigam się Formułą 3. Ta seria wyścigowa, seria W Series, jest traktowana jako Formuła 1 wśród kobiet. Otóż słuchajcie, jest to pierwszy raz w historii motorsportu na świecie, że powstała seria dedykowana tylko i wyłącznie dla kobiet i właśnie mam tę niewątpliwą przyjemność być jedną z 18 najszybszych kobiet świata. Także stało się to w tym roku i naprawdę jest... <laughs> Dziękuję. Dzięki. Tak, jest to dla mnie ogromne wyzwanie, ponieważ ostatnie 5 lat spędziłam w samochodach. 3 lata startowałam w pucharze Audi Sport TT Cup. Są to samochody przednio-napędowe. Ostatni sezon to właśnie Mistrzostwa Europy w GT4 European Series za kierownicą 500-konnej R8. Ale ta bestia jest naprawdę czymś jeszcze bardziej potężnym. Otóż waży niespełna 500 kg, a ma 300 koni mechanicznych. Także ten stosunek, to przyłożenie mocy do masy naprawdę jest czymś bardzo szokującym, no i sprawia, że każdorazowo jak tylko zasiadam za sterami tego mojego potwora, no to pojawia się naprawdę ogromny, ogromny uśmiech na twarzy. I tak, kim jest kierowca wyścigowy? Otóż wiele osób naprawdę Nie do końca zdaje sobie sprawę, jak kompleksowy jest to sport, jak kompleksowy jest to zawód. Otóż kierowca wyścigowy musi spełniać się w trzech rolach. Musi być sportowcem, analitykiem i bardzo odpowiedzialną częścią swojego zespołu. Otóż sportowcem. To nie jest zdjęcie ze stoka, jak tutaj zostało mi zarzucone, to jestem ja w mojej fazie treningowej, robiąc faktycznie pompkę taką z wyskokiem. Kierowca wyścigowy musi być naprawdę bardzo, bardzo silną osobą. To nie jest tylko tak, że siedzimy sobie i kręcimy kierownicą. Ta kierownica nie ma żadnego absolutnie wspomagania, także wszystko wynika z siły naszego przedramienia, z siły naszego kora. Również hamujemy bardzo mocno, bo siła nacisku na pedał to jest około 110 barów i nie odbywa się to raz na okrążenie, a zakrętów na okrążenie jest 13. Także 13 razy hamujemy w ciągu jednego okrążenia, a tych okrążeń jest sporo. We wczorajszym wyścigu okrążeń przejechałam 40 podczas jednego startu, także troszeczkę to trwa. Musi być analitykiem. Otóż po każdym wyścigu, po każdym przejeździe następuje analiza tak zwanego data loggingu. Data loggingu, czyli po prostu danych, które są zapisywane przez nasz, powiedzmy, komputer pokładowy. To pokazuje nam kąt wychylenia skrętu kierownicy, położenie gazu, położenie hamulca, no biegi, które są podstawą i tak naprawdę są na wyczucie obroty. I ta właśnie analiza, praca z naszym inżynierem wyścigowym pomaga nam przyspieszać. Oczywiście przyspieszamy też czując samochód, tak? Jak robimy coś na czuja, ale na pewnym etapie profesjonalizmu to samo nasze czucie nie wystarczy, bo wyobraźcie sobie, że cała stawka kierowców jedzie w jednej sekundzie. Oznacza to, że czas między miejscem pierwszym wykręconego okrążenia a miejscem ostatnim to jest tylko i wyłącznie jedna sekunda. Jedna sekunda to jest dosłownie tyle, co pstryknięcie palców. To może znaczyć, że no nie wiem, osoba się bardziej wyspała, lepiej się odżywiała albo po prostu pojechała gdzieś na testy. No i też jest częścią zespołu, bo finalnie w wyścigu za kierownicą jestem ja, ale na ten sukces składa się praca naprawdę potężnego sztabu ludzi. Jeżeli chodzi o mnie, to ze mną w takiej codziennej pracy, w doskonaleniu mojej techniki jazdy pracuje 10 osób. Jest to dwóch mechaników, mój trener, jest to również inżynier, trener przygotowania fizycznego, fizjoterapeuta, psycholog, kogo tu jeszcze mamy, fotograf, grafik i menadżer. I każda z tych osób chce dla mnie jak najlepiej. Każdej z tych osób wydaje się, że to, co ona mi powie, będzie miało tą kluczową, największą, najistotniejszą wagę w moim finalnym zwycięstwie, w moim finalnym przywiezieniu tego pucharu. I tak naprawdę każda z tych osób ma rację, no bo jak wspomniałam, jest to sukces kierowcy jest elementem wielu składowych. Ale tu dochodzimy do pojęcia, jakim jest, moi drodzy, feedback, czyli po prostu, jak mówi nauka o komunikacji, sprzężenie zwrotne, czy pozyskiwanie tej informacji zwrotnej od tych wszystkich osób. Sporo czasu zajęło mi nauczenie się, jak przyjmować ten feedback. To, co mi pomogło, to stworzenie coś na rodzaj takiej piramidy potrzeb kierowcy, gdzie każdej z tych osób nadałam priorytet. W mojej ocenie, w moim odczuciu największe i najbardziej wartościowe uwagi daje mi właśnie mój trener i inżynier. Potem na kolejnym miejscu są mechanicy, następnie jest trener przygotowania fizycznego, bo im bardziej jestem fit, tym dłużej jestem w stanie utrzymać koncentrację na torze, a jak nie jestem fit, no to automatycznie popełnię jeden, drugi błąd, a jeden, drugi błąd kosztuje mnie stratę no nie tylko podium, ale równie dobrze 10 pozycji. Następnie jest psycholog, menadżer i zawody takie jak fotograf i grafik. To, co jest ostatnie w mojej tej piramidzie potrzeb, również jest bardzo, bardzo istotne, ale jednak najważniejsze dla mnie jest, aby być szybkim kierowcą. I to właśnie te pierwsze tutaj trzy szczeble sprawiają, że no z dnia na dzień, z wyścigu na wyścig staje się coraz szybsze. Element, który jest również bardzo istotny w tym feedbacku, w zbieraniu informacji, to tak naprawdę konkurencja. Inni kierowcy, bo są oni na tym samym szczeblu co ja. Robią to samo, ale w inny sposób. Otóż nie ma najmniejszej możliwości, najmniejszej szansy, że dwóch kierowców przejedzie tak samo ten sam zakręt. Nie, nie przejadą tego tak samo, ale mogą przejechać to tak samo mogą przejechać ten sam zakręt w tym samym czasie. Także bardzo ważne jest, aby być otwartym również na wszelkie uwagi, sugestie konkurencji, która nie do końca zawsze chętnie chce nam te wskazówki dawać. I po co słuchać? No wiadomo, ja słucham po to, aby być po prostu szybszym zawodnikiem. Szybszym oznacza bardziej efektywnym, produktywnym, szybciej dostosowującym się do zmian. Także myślę, że to też ma przełożenie na życie, tak? Że jeżeli słuchamy, no to mamy szansę działać bardziej kreatywnie i stawać się po prostu lepszą osobą w tym, co robimy. Niekoniecznie tylko w życiu sportowym, ale czy w byciu kimkolwiek, tak? Słuchanie tego feedbacku naprawdę pomaga. Jak słuchać? Otóż słuchać naprawdę z otwartą postawą i zdecydowanie z takim otwartym nastawieniem umysłem. Musimy być gotowi na to, że no nie każda osoba jest mistrzem konwersacji, nie każda osoba jest mistrzem dawania rad i w związku z tym musimy być naprawdę elastyczni, no i dostosować się do mojego rozmówcy. Wiadomo, ja inaczej rozmawiam z moim inżynierem, gdzie analizujemy datę, a inaczej rozmawiam o ustawieniach samochodu po prostu z mechanikami, którzy no nie do końca znają się na analizie, ale mówiąc kolokwialnie, bardzo dobrze kręcą śrubami.
I tak, na zakończenie takie moje w zasadzie trzy zasady, których ja się trzymam w momencie słuchania informacji zwrotnej, no to na pewno nadanie priorytetów poszczególnym osobom, stworzenie sobie takiej swojej własnej piramidy, której będziemy się trzymać. Kompromis i elastyczność w rozmowie, w słuchaniu, w pozyskiwaniu tej wiedzy od innych osób. No i pamiętanie o tym, że każda rada, czy to dobra, czy zła, naprawdę może wpłynąć na nasze efektywniejsze działanie. Także dziękuję wam bardzo za uwagę.